Że będzie gorzej, ale to pan tu jeździł.
Nie, zobaczyłem pańskie auto, więc pojechałem za panem. Maciej Gramatyka jest naszym gościem. Delikatny kłopot z afiliacją na tym etapie, bo o ile wiem, to były wiceprezydent Tychów w związku z objęciem przez pana prezydenta Dziubę mandatu senatora.
Tak, dokładnie.
Tak to wygląda?
Mhm. Ostatnio byłem na uroczystościach rocznicowych jednej ze szkół w Tychach i właśnie przedstawiono mnie zastępca prezydenta miasta, ale musiałem sprostować, że to już się zmieniło.
Ale nie na długo? Jak pan sądzi?
To już na pewno na zawsze, to tak sądzę, przynajmniej do wiosny, przepraszam, bo jednak zastępcą prezydenta już pewnie na razie nie będę, dopóki nie będzie nowe rozdanie jakieś.
A przed wyborami, czy na wybory jakiś plan, o którym już można mówić, albo nie można, nie wiem. Kandyduje pan, nie kandyduje?
Rozważam taką opcję rzeczywiście. Dzisiaj mimo wszystko jeszcze trochę za wcześnie, żeby powiedzieć, że tak będzie na pewno. To w sumie zależy od tego, jak szerokie będzie poparcie różnych środowisk, które są w Tychach, radnych, samego pana prezydenta Andrzeja Dziuby, z którym rozmawiamy, współpracujemy ostatnich 5 lat, właściwie dłużej, bo ja jeszcze wcześniej byłem przecież w Radzie Miasta, więc tak naprawdę ta nasza współpraca jest od 2010 roku.
Jak patrzymy na wynik pana prezydenta Dziuby, no to o poparcie chyba się nie musi martwić.
Pan prezydent? Pan prezydent oczywiście, że nie. Andrzej Dziuba, właściwie pan senator.
I jego środowisko chyba też nie, bo to chyba jest jednoznaczne, czy nie?
Myślę, że tak, oczywiście, myślę, że tak. Natomiast tak, jego wynik jest imponujący, ponad 81 tysięcy głosów w tym okręgu, no to naprawdę duże poparcie.
Rozmawiamy w ostatnich tygodniach z samorządowcami. Głównym powodem jest 25-lecie samorządu, który obchodzimy i no i właśnie świętujemy. A ja słyszę ludzi, którzy mówią, co tu świętować? Organizm dobrze działający, powietrze, którym oddychamy, normalna rzecz.
No tak, to mieszkańcy pewnie tak do tego podchodzą, co jest zupełnie zrozumiałe, bo nie muszą się zastanawiać nad tym, kto odpowiedzialny jest za to, że do nich dociera woda, kto wywozi śmieci, ważne, żeby wywoził, jak nie wywozi, to już jest wtedy problem. Czy też, czy w szpitalu są lekarze i są wolne łóżka. No i jakbym tak wymieniał dalej, to by się okazało, że właściwie tych obszarów takiego naszego codziennego życia, które związane są z samorządem, jest zdecydowanie więcej niż tych, które realizuje wprost państwo.
I są przezroczyste całkiem dla mieszkańców. Chyba że coś się złego dzieje, wtedy się interesują samorządem.
Tak, to wtedy się interesują, tak. Ale z drugiej strony właśnie przykład Andrzeja Dziuby, prezydenta Tychów, pokazuje, że jednak ludzie po pewnym czasie przyjmują to, że to on jest odpowiedzialny za to, co jest dobrego, co złego, niejednokrotnie też mówią, chociaż to nie jest akurat odpowiedzialność samorządu. Czyli z jednej strony przyjmują, że jak jest dobrze, to po prostu jest dobrze. Z drugiej potrafią to powiązać z osobą. Też tego chyba potrzebują, czego przykładem są tacy samorządowcy jak Andrzej Dziuba, którzy Akurat on przez 23 lata był prezydentem Tychów, a właściwie z każdą kadencją otrzymywał więcej głosów.
Pan wskazuje na tą różnicę w postrzeganiu tego 25-lecia między mieszkańcami a samorządowcami, bo kiedy rozmawiam z samorządowcami, a trochę tych rozmów odbyłem, to u większości z nich słyszę taki ton, jakbyśmy 15 października coś uratowali.
No bo to chyba tak jest, że mamy takie poczucie, że uratowaliśmy, właściwie Polacy uratowali samorząd, bo jak sobie przypomnimy te akcje związane z wręczaniem papierowych czeków, te poszczególne wersje rządowych inwestycji strategicznych, lokalnych i takie programy rządowe i potem akcentowanie tego, jak dobry jest rząd, bo przekazał pieniądze, a my wiemy, że gdy była metoda związana z udziałem w PIT-cie, która została zmieniona przez Polski Ład, to straciliśmy około 80 milionów. I co z tego, że potem były rekompensaty, na ogół pod koniec roku wypłacone w wysokości, nie wiem, 40 milionów, czy jakiś projekt za 20 milionów, skoro to już nie ma zbyt wiele wspólnego z samorządnością, bo musieliśmy wskazać konkretne zadanie, na które chcemy dofinansowanie rządowe, czyli w sumie nasze, a ktoś w tym rządzie decydował, czy dostaniemy, czy nie dostaniemy, czy na to możemy, czy na coś innego powinniśmy. No to jest najlepszy dowód tej centralizacji, że ktoś w Warszawie będzie decydował o tym, czy w Tychach należy remontować teatr, a może wyremontować jakąś drogę. A może po prostu to służy temu, by jakiś poseł albo pan premier przyjechał i właśnie wręczył ten czek symboliczny i żeby pokazał, że to ja dałem, bo jak to jest samorząd, to tego nie widać.
A w panu jest nadzieja, że teraz idzie zmiana w takim myśleniu o samorządzie?
Nadzieja oczywiście, że jest, tym bardziej, że mamy w parlamencie reprezentację samorządowców. Andrzej Dziuba jest tego najlepszym przykładem, no ale jest też...
I oni tam zadbają o samorząd?
Ja myślę, że zaakcentują, będą przypominać.
Nie, wie pan o co pytam, co będą mieli tyszanie z tego, że mają swojego byłego prezydenta senatorem w Warszawie?
No właśnie wczoraj rozmawiałem z Andrzejem Dziubą, senatorem, na moim profilu facebookowym i były też takie pytania, jakimi zadaniami, czym się pan chce zająć w Senacie, co będzie miało znaczenie dla mieszkańców Tychów. No i tych obszarów jest dużo. Jeden taki podstawowy, najbardziej prozaiczny, wynikający z dzisiejszej sytuacji. Wie pan, że PiS tak zmienił przepisy, że w momencie, po to, żeby samorządowcy nie chcieli kandydować do parlamentu, To wprowadził taką zasadę, że tracą mandat prezydenta z chwilą wyboru, czyli de facto 15 października prezydent rozwiązaniu uległa jego umowa o pracę. Ale ja rozumiem, że mogła być taka koncepcja, żeby jednak tych samorządowców trochę zmusić do tego, żeby nie byli lokomotywami wyborczymi i na przykład później decydowali, a jednak nie chcę iść do Sejmu, do Senatu, to pewnie trudniejsze. Natomiast cały problem polega na tym, że jest stan zawieszenia w mieście. Nie wiadomo, kto powinien zarządzać w takiej sytuacji. No u nas akurat komisarza nie ma, a prezydenta już nie ma, zastępców też już nie ma.
Bo komisarza jeszcze nie ma. Też nie wiadomo, jak będzie z komisarzem, bo pan wojewoda też zdaje się wywalczył mandat i też nie bardzo wiadomo, kto ma powierzyć rolę komisarza.
No, wydaje się, że wojewoda akurat jeszcze jest wojewodą. Tu jest inny przypadek administracji rządowej. 14 dni ma na to pan wojewoda. Myślę, że to jest kwestia najbliższej chwili. Natomiast jest taka luka, no i tym między innymi prezydent chce się zajmować, ale kolejną sprawą, o której mówi, i to może nie ma takiego znaczenia, jak o tym rozmawiamy, to jest kwestia właśnie finansowania samorządu, dochodów własnych, które polegały na tym udziale w PIT-ie, to się pozmieniało, są rekompensaty. No i prezydent, były prezydent już Andrzej Dziuba mówi o tym, że właśnie o to chce walczyć w parlamencie, czyli przejrzyste zasady finansowania samorządów.
No wie pan, ale ta ekipa, która teraz do władzy pretenduje, w tym picie narozrabia jeszcze bardziej.
No, tak pan myśli?
No myślę, że jeżeli się obiecuje Polakom 60-tysięczną kwotę wolną od podatku, to się nie obejdzie bez tknięcia waszych pieniędzy.
No to tym bardziej właśnie ta reprezentacja samorządowców jest ważna, żeby w tych wszystkich propozycjach zmian, jakie są proponowane, pamiętać o tym, że no te pieniądze w samorządach są na takie codzienne rzeczy, które dotyczą mieszkańców i jeżeli tych pieniędzy nie będzie, no to nawet wykorzystanie pieniędzy unijnych, które będą w KPO, który zostanie uruchomiony, nie będzie można zrobić, no bo nie będzie na wkład własny.
Paradni swoją drogą są wyborcy w tych miastach, no bo tak, dają swoim prezydentom władzę niejednokrotnie, bardzo często w pierwszej turze, a więc bardzo silny mandat, a kiedy przychodzi do wyboru senatora, mówią: okej, niech pan idzie do Senatu.
No być może po prostu jest tak, że to był, nawet nie być może, jestem przekonany, że tak było, sądząc po frekwencji. Ponad 70% frekwencja to pokazuje, że ta mobilizacja była tak wielka i to przekonanie, że no dobrze, jest prezydentem naszego miasta, ale jeżeli mamy wygrać w parlamencie, wygrać w Senacie, to wszystkie ręce na pokład i po to, żeby coś się zmieniło, to jesteśmy w stanie Wybrać dobrego prezydenta naszego miasta do tego, by nas reprezentował w Senacie. Myślę, że to często była właśnie taka motywacja.
Ale myśli pan, że prezydent Dziuba jest w Senacie po to, aby dbać o interesy Tyszan?
Szerzej patrząc, myślę, że oczywiście no w końcu nie tylko o interesy Tyszan, bo okręg wyborczy do Senatu jest trochę większy, to powiat bieruńsko-lędziński, Mysłowice, więc zakładam, że no trzeba tak na to patrzeć, że reprezentuje tych wyborców, też ich interesy. Oczywiście, że w parlamencie no nie jestem naiwny, tych ludzi, którzy decydują i reprezentują swoich wyborców jest oczywiście więcej, w związku z tym no to będzie kwestia pewnej sprawności, nadania priorytetów, no ale też takiej mądrości wynikającej z doświadczenia bycia w samorządzie tak długo.
Skąd się bierze, panie prezydencie, taka sytuacja, że średnia w tych wyborach samorządowych to pewnie 40 parę procent, ale są takie gminy, w których to jest 70%?
W tych wyborach teraz parlamentarnych?
Nie, nie, mówię o samorządowych. Tam ta frekwencja nie jest porywająca.
Samorządowych. No tak.
Więcej niż połowa generalnie Polaków ma umiarkowane zainteresowanie tym, co się dzieje w ich samorządzie.
Tak, no ja powiem jeszcze więcej, że na przykład budżety obywatelskie, które są zgłaszane przecież przez mieszkańców i to tak naprawdę są pieniądze, które są, no można najbliżej wydać mieszkańca, bo mieć na to wpływ. A to może być chodnik przy bloku, czy impreza integracyjna dla mieszkańców osiedla. Tam frekwencja jest jeszcze niższa, bo to jest około 8%. A głosować mogą wszyscy. Więc to rzeczywiście pewnie jest tak, że im więcej jest emocji wokół wyborów i polityki, no to wtedy frekwencja i zainteresowanie są większe. No a emocje siłą rzeczy są przy wyborach politycznych. Emocje rozkręcają media ogólnokrajowe.
Bo plac zabaw nie budzi emocji.
No na ogół nie. To znaczy wiemy, że tam, gdzie emocje się pojawiają, to można nawet odwołać prezydenta czy burmistrza. Mieliśmy też takie przypadki. Natomiast jak wszystko właśnie przebiega normalnie, nie ma tych emocji, jest praca bardziej merytoryczna, to pewnie to trochę usypia. No bo może niektórzy podchodzą do tego w ten sposób, że skoro jest dobrze, to niech tak będzie. No nie muszę iść, bo jest dobrze. Na szczęście w wyborach parlamentarnych ostatnio to zaangażowanie było większe. No i efekty są takie, jakie są, że dzisiejsza opozycja pewnie będzie sprawować władzę. W samorządach może coś się zmieni. Już poprzednie wybory samorządowe pokazały, że ta frekwencja jednak była większa, no bo też nie możemy zapominać, że są wybory do sejmików, a tam już są wybory polityczne. Lokalnie one są mniej polityczne, one są bardziej merytoryczne.
Czy pan potrafił wskazać, patrząc na swoją karierę samorządowca, taki moment, w którym pan uznaje, że samorząd sprawdził się najlepiej, najbardziej? Gdzie to było naprawdę spore osiągnięcie tej ekipy?
Ja myślę, że bardzo dużo było takich przykładów, ale najbliższe w tej kadencji to było przyjęcie Ukraińców, uchodźców z Ukrainy.
Kiedy wybuchła wojna w Ukrainie, to mieszkańcy Tychów, ale też innych miast, bo tu nie byliśmy jakoś wyjątkowi pod tym względem, zaczęli angażować się w organizowanie pomocy właściwie już następnego dnia. U nas wynikało to być może trochę z tego, że my tak naprawdę 2 miesiące wcześniej otworzyliśmy punkt pomocy cudzoziemcom. Przyszła kiedyś do mnie taka pani z Ukrainy, która mówi, że ona chciałaby otworzyć taki punkt, który służyłby pomocą przede wszystkim dzieciom ukraińskim, ponieważ one są w szkołach, a mają problemy z językiem polskim. Ona widzi, że jest potrzeba, żeby trochę wyrównać im szanse. No i otworzyliśmy ten punkt pomocy cudzoziemcom. Po 2 miesiącach okazało się, że wybuchła wojna w Ukrainie. No ona jako Ukrainka bardzo emocjonalnie do tego podeszła, zaczęła organizować zbiórkę różnego rodzaju rzeczy, które można by wysłać na Ukrainę. To się przerodziło w taką naprawdę powszechną mobilizację w mieście, że na gwałt musieliśmy szukać lokalu, w którym można by te wszystkie dary, bo ich było naprawdę niezliczona ilość, przechowywać. No i kolejnymi etapami to było właściwie sprowadzanie Ukraińców do Polski. To stało się właściwie takie bardzo spontaniczne, trochę chaotyczne na początku. Natomiast gdyby nie to, że samorządy właśnie się zaangażowały, to nie wiem, jakby sobie państwo z tym poradziło. Przecież takie rozwiązania systemowe państwa pojawiły się dopiero po kilku tygodniach. Wtedy, kiedy już tych ludzi naprawdę było sporo w miastach, to wtedy dopiero zaczęliśmy rozmawiać z panem wojewodą, w jaki sposób sfinansować ich pobyt w miejscach zakwaterowania. Więc COVID był kolejnym przykładem, gdzie państwo, rząd wprowadził lockdowny, natomiast zadania wojewoda przekazywał samorządom. To było tak, że my się dowiedzieliśmy, nawet jeszcze zanim dostaliśmy polecenie od wojewody. Pierwszy pacjent zero w Tychach to był Ukrainiec. Po chyba 2 dniach napisał na profil Andrzeja Dziuby jakiś Ukrainiec, że on nie wie, co oni mają robić, bo są w mieszkaniu, z którego zabrano ich kolegę, który ma COVID, a im powiedziano, że mają czekać. To jeszcze nie był czas, kiedy robiono testy i od razu to decydowało, czy ktoś jest na kwarantannie, czy nie, tylko z automatu nakładano 2-tygodniową kwarantannę. Tyle tylko, że nikt nie pomyślał, że jeśli oni mają 2-tygodniową kwarantannę, to trzeba zadbać o to, żeby mieli co jeść, żeby jakoś się nimi zaopiekować. I oni napisali do nas, w ten sposób zaczęliśmy jakoś im pomagać. To były te pierwsze przypadki. Tych państwo nie było w stanie jakoś systemowo objąć takim działaniem i tutaj to była rola samorządów. To taka nieodległa przeszłość, która tak naprawdę jest za nami, ale oczywiście
A porażka? Ja wiem, że niełatwo o tym mówić, ale jak robimy bilans 25-lecia, to się zastanówmy.
szczerze mówiąc trudno mi powiedzieć. No na pewno znaleźlibyśmy takie przykłady.
Nie wiem, no lokalnie to mogą być jakieś inwestycje. U nas jest taki zespół szkół municypalnych, który właściwie przez 20 lat jest dosyć dużym problemem zagospodarowanie tej przestrzeni, chociaż już jesteśmy na finale tak naprawdę, bo w dwóch częściach tego budynku, które ma ponad 20-letnią historię, nietrafiona inwestycja z przeszłości i on stoi praktycznie w centrum miasta. Tego nie udało się zrobić przez lata, ale teraz to już jest na dobrej drodze, żeby to zrobić.
No a bezrobocie, bo ja pamiętam, jak pan chyba też wybieraliście się aż do Finlandii, aby sprawdzić, jakie tam metody walki z bezrobociem można zastosować i transponować na nasz rodzimy grunt, a ono się chyba samo rozwiązało.
Też tak, ono się samo rozwiązało. Dzisiaj bardziej mówimy o przeszkoleniu pracowników, właściwie o pomocy pracodawcom w poszukiwaniu pracowników.
A gdyby się samo nie rozwiązało, to jak pan ocenia kompetencje samorządu?
No to trochę też jest takie zadanie własne. No, samorząd, oczywiście powiatowe urzędy pracy są w zarządzaniu przez samorządy, natomiast tak naprawdę no, to jest zadanie też częściowo centralne. Ono się rozwiązało samo i nie samo, no bo to też jest tak, że są samorządy, w których bezrobocie jest mniejsze, bo stworzono warunki dla przedsiębiorców, dla pracodawców. U nas to jest specjalna strefa ekonomiczna, która ma duże potrzeby pracownicze. No a są takie samorządy, w których to bezrobocie jest wyższe. Ono u nas jest mniejsze niż 2%, ale są też takie miasta, w których to jest jednak no, poniżej 10, a nawet w niektórych większe, więc to też jest kwestia jednak wpływu samorządów na to, jakie są warunki dla przedsiębiorców, żeby oni chcieli prowadzić biznes i właśnie tworzyć miejsca pracy.
No nie każda gmina ma specjalną strefę.
Nie każda, ale to znowu jest efekt przeszłości i pewnej wizji samorządowców, którzy wtedy zabiegali o to, żeby w Tychach na terenie byłego gospodarstwa ogrodniczego, które właśnie podupadało na tym przełomie lat 80., 90., no już trochę później, żeby na tym terenie powstała strefa ekonomiczna. Gdyby nie ta wizja, no to pewnie to by się nie wydarzyło, ale to samorządowcy zainicjowali.
Pan jest pewien, że zmiana, która zaszła 15 października, to jest zmiana na stałe? Znaczy na 4 lata. O.
Ja wierzę, że tak jest. Czy jest na stałe? No nigdy nie jest, myślę, nic na stałe. To jest tak samo jak pewnie PiS wierzył w to, że już jest na stałe. Zresztą do dziś politycy tej partii mówią o tym, że wygrali wybory. No i oczywiście patrząc na wynik to wygrali, ale ostatecznie przegrali. Więc mimo tego, że obiecywali ludziom niemal złote góry, o czym sam prezes Kaczyński powiedział, że wyborcy są niewdzięczni, skoro nie zauważyli tego, jak dużo im partia dała. Więc tu trzeba być wrażliwym społecznie na to, Jak ludzie odbierają rządzących. Myślę, że to jest główna przyczyna zmian tak naprawdę, bo tak samo było z poprzednim rządem Platformy Obywatelskiej i PSL-u, że w którymś momencie zabrakło tego słuchu społecznego, no i skończyły się te rządy. Być może to w ogóle jest trudne do zrealizowania w momencie, kiedy rządzi się 8 lat i też trzeba podejmować trudne decyzje, a nie tylko takie, które się ludziom podobają.
Pan jest członkiem Platformy Obywatelskiej.
Tak.
Jak się panu z bratem rozmawia? Luminarzem w tej chwili trzeciej drogi. Michałem Gramatyką dodajmy, bo to może nie wszyscy rozumieją.
No często się dzielimy, znaczy często mamy rozbieżne poglądy na tematy polityczne, ale cieszę się, że to cały czas jest w ramach partii opozycyjnych. Ta różnica zdań. Ja nigdy nie miałem pomysłu, żeby rezygnować z partii, czy też żeby zmieniać. No ale jesteśmy inni pod tym względem, jeśli chodzi o podejście do pewnych spraw. Szanuję jego decyzję, co nie znaczy, żebym naśladował.
Pański brat mówi, pomysł Ministerstwa Przemysłu na Śląsku to nie jest dobry pomysł.
A ja jestem innego zdania, bo ja w ogóle uważam, że to jest szansa na to, żeby decentralizować państwo. To trochę jest tak jak z mediami, pewnie panu redaktorowi bliższymi, że to też kiedyś na Śląsku był dosyć silny tygodnik Panorama, który miał charakter ogólnopolski. Dziś jest Gość Niedzielny, który ma charakter ogólnopolski rzeczywiście i to chyba jest jeden z niewielu takich tygodników, które są trochę większe, jeśli chodzi o nakład i nie są wydawane w Warszawie.
A to co, minister gospodarki morskiej będzie musiał być w Gdańsku?
Nie musi być, ale gdyby był, to ja też nie miałbym nic przeciwko temu. W dzisiejszych czasach rzeczywiście komunikacja poprzez media elektroniczne, internet, telekonferencje nie stanowiłyby większego problemu. To trochę, nie wiem, no tak jak w Niemczech nie wszystkie instytucje centralne są w Berlinie, tylko są w różnych miastach, tak myślę, że to nie stanowiłoby większego problemu. Ja jestem zwolennikiem takiej decentralizacji.
A to miałby być ukłon w postaci tabliczki na budynku, czy czegoś więcej?
Ja myślę, że to powinno być coś więcej, nie tylko tabliczka na budynku. To też docenienie tego regionu, który przemysłowo i gospodarczo jest taką właściwie fundamentem Polski. Tak na to patrzę.
A to się nie zmienia przypadkiem? Czy my przypadkiem ciągle nie tkwimy w jakimś takim miazmacie opisanym Śląskiem ciężkiego przemysłu, górnictwa, przemysłu w ogóle? Może to już to nie jest.
Myślę, że się zmienia i powinno się zmieniać oczywiście, dlatego że przemysł ciężki, górnictwo, no to nie jest branża przyszłości raczej. Przemysł ciężki, no to pewnie można by dyskutować, ale Ale jednak potrzebna nam jest rewolucja technologiczna. O tym się mówi cały czas, łącznie z tym, że rząd premiera Morawieckiego też o tym mówił, ale wszyscy czujemy, że tak powinno być. Jak ja studiowałem na Wydziale Nauk Społecznych, to już teraz świętej pamięci pan profesor Marek Szczepański mówił o tym, że trzeba zastąpić tą monokulturę górniczą przemysłem nowych technologii. Nie stało się to w takim zakresie, w jakim byśmy chcieli, żeby się stało. No ale może właśnie takie ministerstwo tutaj to byłby taki dodatkowy napęd do tego, żeby te zmiany zachodziły.
Maciej Gramatyka, były, ale być może przyszły, były wiceprezydent, może przyszły prezydent miasta Tychów był naszym gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo za przejażdżkę. No już nie prezydencie.